Trzeci raz organizujemy akcję pod nazwą właśnie Cała Polska biega z mapą, tak naprawdę światową akcję World Orieteering Day. I w tym roku mamy nowy teren zagospodarowany, mamy przygotowane mapy, które obejmują Park Kardynała Wyszyńskiego, tutaj ze skwerkiem holenderskim, i kierujemy się w kierunku promenady aż do Placu Witosa i tego naszego tak zwanego Małpiaku, czyli łączymy kolejne kawałki miasta, żeby kolejny obszar do biegania powstał tutaj u nas w mieście Choszczno.
A ile grup wiekowych może wziąć udział dzisiaj w zawodach?
Zawsze te zawody są adresowane do każdej grupy wiekowej, dla całych rodzin. Jest to akcja przede wszystkim popularyzatorska, czyli nastawiamy się tutaj na to, żeby w ogóle pokazać, co to jest ta orientacja sportowa, na czym polega, jaka to jest fajna zabawa. My mamy fajne tereny, tutaj dla najmłodszej grupy i tutaj fajnie od zeszłego roku współpracujemy z przedszkolami publicznymi w Choszcznie. Dzisiaj gościmy Tęczową Krainę, przedszkole numer 2, publiczne przedszkole numer 1 z oddziałem integracyjnym w Choszcznie. Przedszkole Tęczowa Kraina to aż 75 dzieci, więc to nas bardzo cieszy. Oni chętnie w tym biorą udział i jedynka również ładnie dopisała frekwencją. I dla nich najmłodszych jest taka przygotowana trasa ze zwierzaczkami, mają znaleźć 10 punktów z odpowiednim zwierzaczkiem i znajdują, podbijają kartę i wracają na metę. W nagrodę czekają dla nich niespodzianki, przede wszystkim dyplomy za uczestnictwo w tej akcji, ale tak jak powiedziałam na wstępie, nie ma limitów wiekowych tak naprawdę, bo są trasy przygotowane dla amatorów zupełnych, tak zwane wstążkowane, żeby można było zobaczyć, na czym to polega, jak to wygląda. I jeżeli człowiek nigdy nie miał nic wspólnego z taką mapą profesjonalną do orientacji, to tutaj ma okazję zobaczyć, jak to wygląda.
A tak właściwie to ile jest tych tras i która z nich jest najtrudniejsza?
Trasy są Tras jest 5 i one są dostosowane do kategorii wiekowych. Trasa E dla najmłodszych, gdzie skupia właśnie te osoby, które po raz pierwszy się spotykają z mapą do biegów na orientację. Ona jest też szarfowana, to jest ułatwienie, że jeżeli ewentualnie uczestnik nie wie do końca, jak tą mapą się posługiwać, w którym kierunku pójść, no to wie, że na trasie ma szarfy, tak zwane wstążki, może ewentualnie iść po tych wstążkach, co oczywiście wydłuża tą trasę. Ale jeżeli się okaże, a zwykle w przypadku dzieci to jest raczej pewne, że one jednak doskonale sobie radzą z tymi mapami, mają tą orientację, ładnie sobie potrafią z tym wszystkim, potrafią się z tym uporać, no to mogą sobie tą trasę skracać. I wtedy jak już wiedzą, że namierzają punkt, nie muszą iść po szarfach, tylko na tak zwane skróty.
Pomimo tego, że pogoda tak właściwie nie dopisuje dzisiaj, to muszę przyznać, że te zawody dzisiaj cieszą się bardzo dużą frekwencją. Czy wy jesteście osobiście zadowoleni?
Zawsze jesteśmy z tego zadowoleni. Tutaj myślę, że trzecia akcja tego typu, a w ogóle działalność klubu 4 lata, więc myślę, że tutaj fajnie się już ta nasza współpraca układa ze szkołami, z przedszkolami, z instytucjami takimi jak właśnie Starostwo Powiatowe, Urząd Gminy i jednak gdzieś ta promocja, no a przede wszystkim gdzieś dobranie tych terminów, żebyśmy sobie nawzajem nie wchodzili w różne imprezy, bo szkoły też przecież mają różne przedsięwzięcia. Tak się staramy komunikować ze sobą, żeby to wszystko ładnie połączyć i tutaj bardzo wielkie podziękowania dla dyrektorów szkół, że jednak z nami współpracują, że delegują dzieci. Dzieci też mają z tego frajdę i przyjemność, a wiemy, że to zawsze jakoś tam zaburza ten tradycyjny proces edukacji, no bo jednak dzieciaki są wyrwane z trybu lekcyjnego i trzeba opiekunów zorganizować i to wyjście na zewnątrz też nie jest prostą sprawą, ale to nam się udaje i bardzo się cieszymy, że dyrektorzy szkół zawsze z nami współpracują. To jest bardzo duży ukłon. Dziękujemy za to.